Hua! Witam i zapraszam na szóstą już misję mojego wideoporadnika do gry Ghost Recon Advanced Warfighter. Misja szósta jest no, dosyć ciężka, ale nie pod takim kątem, jak myślicie. Otóż w większości wypadków misję tą kończy się w momencie, gdy stracicie przyjaznych N P C-ów, których musicie ochraniać właśnie <clears throat> w tej misji. Będą to czołgiści, będą to czołgi, także strata któregokolwiek z nich równa się zakończeniem misji. Jeśli chodzi o wrogów, tak, to macie tutaj, że tak powiem, pełen wachlarz do wyboru, do koloru. Będą tutaj zwykli szturmowcy ze zwykłymi karabinami, tak, będą tutaj goście z ciężkimi działkami, będą to goście z R P G, będą Meksykańce w jeepach, będą nawet czołgi i helikoptery, także... A, zapomniałem jeszcze o jednym szczególe, o snajperach. Tak, będą tutaj też snajperzy, także um, do wyboru, do koloru macie, tak, haha, jak mówiłem. W każdym razie misja jest ciężka i trudna właśnie pod kątem straty sojuszniczych e, N P C-ów. Teraz, e, jak się dozbroić? Zalecałbym wam, abyście zabrali ze sobą Zeusy. To jest podstawa w tej misji. Em, jeśli wszyscy zabierzecie w czwórkę, tak, cała drużyna zabierze Zeusy, to można powiedzieć, że macie, no, misja powinna wam pójść dosyć łatwo, tak? Jeżeli nie zabierzecie ze sobą wszystkich czterech Zeusów, no to będziecie musieli w pewnym momencie się troszeczkę użerać, tak? Um, aczkolwiek można sobie tam ułatwić trochę życie i to wam zresztą pokażę. E, misja nazywa się Ready for Bear, czyli w wolnym tłumaczeniu gotowy na misia. A czy jesteście gotowi na misia? To się zaraz okaże. Zaczynamy misję.
General, sir, our intel says the tanks are, at present, not loaded.
See that? It's already looking rosier. Okay. We will run a combined force op. Mitchell and his team will proceed to the north sector to secure the release of our tank trainers.
Understood, General.
Good. And Captain Foster will secure maintenance and storage sheds south of the barracks to liberate tank munitions.
Copy that, General. Just say the word.
Once we've recovered a few tanks and put them into operation, the barracks compound should fall without much of a fight. So let's get on it, men!
One more thing, General. Air Force One is still grounded. We need to move V I P one, repeat, quarterback to roll out of the pocket, ASAP.
Okay, go, go, go!
No i dobra, dotarliśmy na miejsce. Pojazd transportowy. Zaraz dostaniecie pierwszy objective.
Mitchell, your first objective will be to reach and secure the camp entrance. Hey, Mitch, I'm totally psyched they got us together for this op. Get in there fast and get those tank jockeys, Captain. I feel mighty naked without tons of armor around me.
No, e, wasze pierwsze zadanie, dotrzeć do e, bramy, do obozu, tak, i ją zabezpieczyć. E, co powinniście wiedzieć o obszarze, zanim dotrzecie do bramy? W tym tutaj, o, tutaj kręci się dwuosobowy patrol, tutaj się kręci dwuosobowy patrol i tutaj, jak widzicie, też się kręci dwuosobowy patrol. Łącznie e, Meksykańców jest sześciu do wyeliminowania, em, co oznacza tylko tyle, że macie naprawdę małe zadanie, to znaczy mały pikuś, tak, jest do wykonania. Nie tracąc czasu, zabieramy się do roboty.
Kurde, zauważył mnie, no. A chciałem ich obydwu zajść od tylca. Hmm, hmm, hmm. Gdzie on stoi? Przy drzewie. Co, będziesz tak stał? Rusz się do mnie, chodź. Nie pękaj się. Dobrze strzelam, nawet nic nie poczujesz. Heh. No cóż, nie chce ze mną współpracować. No to nie. Musimy go do współpracy inaczej. Albo i nie. Proszę bardzo. I gotowe. Wszystkich sześciu mamy wyeliminowanych. Teraz, jak wam to pokazać? Aha, musiałbym podejść. Dobra, zrobię to inaczej. Najpierw sobie troszeczkę życie ułatwię. Mam nadzieję, że mi wybaczycie. A potem wam pokażę, jak wygląda sytuacja taktyczna. O. Teraz dobrze wymierzyć. O, chyba za pierwszym strzałem trafiłem. Nie musiałem poprawiać.
No to super. To mi nawet odpowiada. Na pewno nie wstaniesz? Nie. Nie wstanie. No, ale ja jestem teraz wystarczająco blisko, żeby pokazać wam, jak wygląda wejście do tego obozu. I teraz, co musicie wiedzieć o tym obszarze? Otóż, ym, o tej wieży, tutaj to już wiecie, tak? Tu jest, tu jest strzelec. To jest strzelec z G trzydzieści sześć, tak? Natomiast w tej wieży jest snajper. No. Tu jest strzelec, tu jest snajper, wiadomo. Teraz co na dole? Za workami, praktycznie vis-a-vis wyjścia, tak? Za workami macie strzelca ym, z G trzydzieści sześć, tak? Tutaj jest ciężkie działko. E, jeszcze na dodatek e, w tym obszarze kręci się taki dziwny patrol dwa plus jeden, ja ich nazywam. Z racji tego, że... O, tutaj są. Z racji tego, że patrole ogólnie są dwuosobowe, tak? To tutaj właśnie jest patrol dwa plus jeden, a ten jeden e, gdzieś się szwenda. Dokładnie wam nie powiem gdzie, bo on sobie chodzi samopas, yy, że tak powiem, także ciężko jest yy, powiedzieć, gdzie on dokładnie. On się nie trzyma tego patrolu tutaj dwuosobowego sztywno. O, to nawet lepiej idą wszyscy trzej. Ale super. Oni ogólnie nie chodzą razem, tak? Ich yy, tutaj mogą się wam jak najbardziej yy, pojawić wszyscy, tak? O, zaciął się. Ale, ale jaja. Um, w każdym razie oni tutaj jak najbardziej mogą się pojawić wszyscy trzej, ale później jak już wchodzą za bramę, to um, rozdzielają się, tak? Teraz sztuczka techniczna dla snajpera. Jeśli macie dobrego snajpera, to zobaczcie, to jest taka, to jest taki, o, malutki jakby wizjer. A, co ja pieprzę. A, przestrzeń jest między skałami i bardzo ładnie można tego palanta zdjąć tutaj, tak? Um, szukamy dalej ofiary. Gdzie oni są w ogóle? Dwóch jest przy działku. Dobra. A jeden się nadal nam tutaj zaciął. No dobra, idziemy go ściągnąć w takim razie. Chyba że te barany nas tam zobaczą. To by było y, niefajne, nie? Idziemy, idziemy, idziemy. Pokaż się. Jest. Okej. I spadówka.
Gdy narobicie hałasu, pamiętajcie, zawsze musicie się przemieszczać, tak? Albo bardzo dobrze musicie się osłaniać. Wiadomo. No i proszę, już został tylko jeden. Jeden gdzieś się szlaja, tak? Poszedł sobie sprawdzić pewnie teren, pewnie gdzieś się kitra pod drzewem, tam gdzie ja go nie widzę. O, proszę bardzo, idzie drugi. Rewelacja, po prostu rewelacja. Co, pewnie przyjdziecie tutaj do mnie teraz, tak? No bo jak żeby to inaczej? O, jeden idzie, dobra, będziemy mieli go z głowy. Chodź, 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 chodź. Jak jesteś ustawiony? A to gnojek. O, idzie dalej, patrzcie. Cwaniaczek normalnie. A podejdziesz tutaj do mnie? Jasne, że podejdzie. Nie jest taki głupi, na jakiego wygląda. Dostał. Szukamy. Ostatni. A jest, tutaj jest. Bardzo dobrze. Nas interesuje jednak bardziej to działko. Dobra, olać go. Działko można bardzo fajnie ściągnąć e, z każdej strony, czy to z tej, czy to z tamtej, chociaż polecałbym wam iść e, z tej strony. Z racji tego, że... Stoi, dobra. E, z racji tego, że działko e, w momencie, gdy was wykryje, będzie się wiadomo obracać w tym kierunku, w tym kierunku, tak? No. To jest raz, a dwa, tamten snajper może was wypatrzeć z prawej strony, dlatego zalecałbym, gdzie strzelasz, pozwoliłem. No. Teraz, e, gdzie jest mój koleżka? Jest mój koleżka, siedzi sobie. Idziemy ściągnąć snajpera. E, z tej strony snajpera nie ściągniecie, on siedzi e, na tej wieży tak bardziej w głębi i może być problem, żeby go zdjąć, ale jest na to sposób. Idziemy po prostu od drugiej strony i tam można go elegancko potraktować, tak? No zaraz wam pokażę.